Siema, w dzisiejszym odcinku odwiedzimy Włochy, a dokładnie Rzym oraz Neapol. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to polecam, bo niedługo będą naprawdę ciekawe rzeczy.
Buongiorno! Witamy Was z Rzymu. Właśnie wylądowaliśmy. No jest godzina dziesiąta. Zjedliśmy już na śniadanie pizzę, jak przed chwilą mogliście zobaczyć, a dokładniej taką bardziej focaccię. Napiliśmy cappuccino i idziemy w stronę fontanny. Teraz mamy jubileuszowy rok papieski, więc jest bardzo dużo turystów, ale zaraz to sprawdzimy, bo jeszcze tego nie wiemy. Więc pod fontanną Di Trevi to się zweryfikuje. A, no okej, to są mandarynki.
Ja myślę, że tak. Musimy znaleźć dobre miejsce.
Aleja mandaryny. Jesteśmy już pod samą fontanną. No i zobaczcie, to jest, co to jest, kolejka do niej, czy co, żeby ją zobaczyć? Jest mega dużo ludzi. Patrzcie na to. No ale spodziewaliśmy się, że tak może być. Trzeba stać tutaj chwilę w kolejce, żeby zrobić zdjęcie fontanny chyba. Tak. O, dobra. Tak to wygląda. No, ale bardzo dużo ludzi, co? Od groma ludzi. A ja mam moją nową czapkę z Londynu, z U F C. Bardzo ją lubię. Oto kolejne zabytkowe miejsce, które odwiedzamy, czyli schody hiszpańskie. Tak się prezentuje mój krok na owym schodzie. O, tak to wygląda. Schody hiszpańskie. Sporo ludzi, ale nie aż tak dużo jak na fontannie. No, ogólnie to jest rekordowy rok podobno, jeżeli chodzi o turystów w Rzymie. W dwa tysiące dwudziestym piątym ma chyba zostać pobity rekord tutaj przemiału turystów. Tak to się prezentuje, drodzy Państwo. Lokowanie produktu. Nasz hotel.
Obok naszego hotelu mamy taki przyjemny park. I jest tutaj takie jeziorko. Pływają sobie rowery wodne. Świeci słońce. Jest taka odgrodzona woda. Nie wiem, o co chodzi, ale ma inny kolor trochę. Drodzy widzowie, mamy to. Kolejny cud świata odhaczony. Trzeci dotychczas, ale w zasadzie trzeci w ciągu pół roku. Więc spoko wynik. No i jesteśmy w Koloseum. Raczej większość tej konstrukcji to jest po prostu taka zrewitalizowana. Wiecie, o co chodzi. Dobra, wchodzę po schodkach na górę. I wiecie, no to jest wyjątkowe miejsce. Tutaj odbywała się rzeź. Na tej arenie były zabijane zwierzęta, były przeprowadzane egzekucje ludzi i inne tego typu wydarzenia. Zostało wybudowane w siedemdziesiątym roku naszej ery, około siedemdziesiątym którymś chyba. A nazwa pochodzi od pomnika, od posągu Nerona Kolosa.
Juhu! Moi drodzy, witamy na jednym z siedmiu cudów świata, czyli Koloseum. Wow! Robi wrażenie, co nie? Na mnie większe wrażenie zrobił mur chiński, aczkolwiek inne osoby, które się wypowiadają, to naprawdę sobie chwalą i mówią, że jest zaskakujące.
Trafiliśmy akurat na jakieś, nie wiem, czy to są wyborcze, strajkowe, ciężko powiedzieć, ale widać flagi Palestyny i też sporo ludzi.
Ciężko powiedzieć.
A tutaj słynne rzymskie wykopaliska, czyli Forum Romanum.
Pustki na stacji metra, na której dzisiaj były tłumy, ścisk. Normalnie Indie, indyjski pociąg tutaj dzisiaj był. A dzisiaj godzina dwudziesta druga i jest, zobaczcie, jedni jacyś ludzie, pewnie z Polski. Witam kolejny dzień. Jesteśmy właśnie pod Watykanem i zaraz zrobimy wejście. Chcemy zobaczyć plac Świętego Piotra oczywiście i bazylikę, a dzisiaj wieczorem mamy w planie mecz. To nie byle jaki, bo A S Roma gra z Juventusem. Mamy od hotelu mniej więcej półtorej godziny albo godzinę dwadzieścia do stadionu olimpijskiego w Rzymie. Potężny tłum, jak widzicie. To jest cała kolejka, żeby w ogóle wejść na plac. Nie do bazyliki, tylko na plac. Jesteśmy na placu Świętego Piotra w Watykanie. Czy jest dużo ludzi? No jest, ale czy to jakoś ogranicza zwiedzanie? Chyba nie. Jest w porządku. W miarę sprawnie ta kolejka przeszła, którą widzieliście przed chwilą. Może postaliśmy tam piętnaście minut maksymalnie. I tak to się prezentuje. Czyli można powiedzieć, że kolejny kraj, który odwiedzam. Watykan. Najmniejszy kraj na, na świecie, niepodległy i najmniejszy pod względem ludności, bo jest tutaj ponad siedemset mieszkańców. No i są to ludzie związani z kościołem, tak? Czyli papież, wszystkie tam, wiadomo, księża, siostry zakonne. No i taka ciekawostka, że jeżeli ktoś wyprowadza się z Watykanu, to od razu traci jego obywatelstwo. Nie wiem, jak to wygląda w przypadku jakichś służb i tutaj jakichś strażników, ochrony, medyków, którzy tutaj mieszkają. Czy, czy oni są mieszkańcami, czy oni po prostu mieszkają w Rzymie i tutaj dojeżdżają. To muszę sprawdzić.
Mamy ogólnie niedzielę i dzisiaj o godzinie dwunastej jestem ciekawy, czy właśnie była wygłaszana tutaj modlitwa Anioł Pański, czy ze względu na stan zdrowotny papieża nie była. Ale już chyba ma się lepiej Franciszek i możliwe, że, że była. No i właśnie jesteśmy po wizycie w Bazylice. Bardzo fajnie, robi wrażenie ogólnie. Zobaczyliśmy grób Jana Pawła drugiego. No i w zasadzie cała ta nasza wizyta trwała, myślę, że około godzinki. No i kierujemy się już dalej. Właśnie jesteśmy w drodze na mecz A S Roma Juventus. No i jestem bardzo podekscytowany, bo to wiadomo, taki mecz, można powiedzieć, na szczycie. Dwie znane drużyny, nie było łatwo kupić bilety, ale mocno były prze-, e, przepłacone przez nas. Mam nadzieję, że będzie warto i nie będzie zero zero albo jakiegoś takiego nudnego wyniku, tylko że będą emocje i że będzie klimat na trybunach. Mamy miejsca za bramką, e, i widzimy się na stadionie. Pozdro.
Pippo, vieni qua. Entra dentro.
Sorry, how much for the scarf?
Scarf twenty-five, twenty, fifteen.
Uh, which one is for fifteen?
fifteen. Francesco Totti, eh, di qua.
Okay.
fifteen. Altrimenti fifteen.
Okay. Jest za piętnaście euro, to dobra cena w sumie. E, nasza trybuna to jest Kurwa Nord.
Tutaj jeszcze humorek dopisywał, ale właśnie za chwilę stała się rzecz, która była bardzo smutna. Opowiem wam o tym później.
Jesteśmy w drodze do...
Neapolu, spontaniczny pomysł, ale lecimy. Juhu.
Tak, jedziemy do Neapolu Flixbusem i koszt takiego przejazdu to jest dziesięć euro za osobę. Więc bardzo spoko. Widziałem, że powrotne kursy są nawet za sześć euro. No i długość takiego przejazdu to jest około dwie godziny czterdzieści minut. Więc widzimy się w Neapolu, a jeszcze Wam pokażę, co Gabrysia nam przygotowała na wycieczkę. Z prowiantu. Upiekła. Piekła przez całą noc nam takie pyszne ciasteczka. Wow. Właśnie dojechaliśmy przed chwilą, no i kierujemy się do takich głównych dzielnic, do głównej dzielnicy, gdzie zjemy jakąś pizzkę pewnie. Chciałem opowiedzieć Wam o tej sytuacji wczoraj z meczem, no bo spóźniliśmy się na mecz dwadzieścia minut ze względu na to, że nasze bilety były fejkowe. Co to znaczy? Ja kupiłem bilety z takiej strony Football Ticket kropka net, z której moi znajomi też kupowali bilety na przykład na Real i na inne mecze i było wszystko ok. Wydaje mi się, że to nie jest taka strona typu resell, że odkupujesz od ludzi, tylko, no bo nie ma o tym informacji tam. Wydaje mi się, że ta strona bezpośrednio odkupuje bilety od, nie wiem, klubów, mają jakieś, no, no nie wiem, jak to po prostu funkcjonuje, nie będę kłamać. Eee, no i kupujesz ten bilet bezpośrednio od strony. Jednak na wejściu, na bramkach stewarda, steward zeskanował e, nasz bilet i e, wyświetliło się inne imię i nazwisko, jakieś włoskie, i poprosił o dokumenty, no i się nie zgadzało, więc nas nie, nie chciał wpuścić. Spędziłem dwadzieścia minut na infolinii e, z tą stroną, mieli mi pomóc, mówili, że wyślą bilety, że postarają się zrobić wszystko, żeby, żebym wszedł na stadion, jednak nie zrobili tego, a udało nam się wejść w zasadzie na farcie. Oprócz nas jeszcze cztery albo pięć osób też miały taką samą sytuację. I w zasadzie tylko nas wpuścili na stadion. E, no bo ja tam podchodziłem z cztery razy, pytałem się, opowiadałem o naszej sytuacji. E, opowiadałem o naszej sytuacji tam chłopakowi, który był stewardem i w ogóle był z Japonii. Nie wiem, o co tam chodziło.
I finalnie udało nam się wejść. Nie mieliśmy przypisanych miejsc ani nic takiego. E, no i w ogóle kod Q R działał na inny sektor niż były, mieliśmy napisane na bilecie. Więc nie polecam tej strony. E, mam nadzieję, że oddadzą nam kasę.
Dokładnie cztery dni po meczu dostałem przelew zwrotny, to było trzysta czterdzieści euro, no i udało się obejrzeć mecz za darmo.
Więc Football Ticket Net nie polecam. No a teraz oglądamy, co tutaj słychać w Neapolu. Na pierwszy rzut oka, pierwsze wrażenie, no to trochę taki syf, ale właśnie tego się spodziewałem. Jakby taka Praga Północ. W Neapolu rządzą trzy rzeczy. Tutaj pierwsza, czyli Maradona i piłka nożna. Jak widzicie, wszędzie są symbole i rzeczy kojarzące się z piłką nożną na balkonach, na muralach i tak dalej. Druga rzecz to jest pizza neapolitańska, a trzecia rzecz to jest mafia. Więc to są te trzy rzeczy, tak, które mi się kojarzą z Neapolem. Jeszcze Gabrysia zwróciła uwagę, że wszędzie,
O, zobacz, ja chciałam taki łańcuszek. Ciekawe, ile kosztuje.
że wszędzie są papryczki chili, więc nie wiem, o co tu chodzi, ale takie spostrzeżenie od Gabrieli. O, zobaczcie, nawet tutaj są papryczki.
Wszędzie zobacz.
Papryczki chili. Taką miejscóweczkę znaleźliśmy, zamczysko. I tam w oddali port. A my idziemy do galerii, która ze zdjęć przypomina mi galerię w Mediolanie Vittorio Emanuele drugiego. Galeria Umberto pierwszego. I wygląda jak ta w Mediolanie, moim zdaniem. Może jest trochę brzydsza? Bardziej niezadbana. O, tak bym powiedział. Chociaż wracając do tematu wczorajszego meczu, no to ogólnie klimat na trybunach był super, ale ta, ta sytuacja z biletami zesmuciła i troszeczkę na początku zepsuła nam ten wieczór. Ja próbowałem to tam załagodzić i dzwonić, postarać się właśnie, żeby odzyskać Te bilety, ale ciężary, ciężko. Mam nadzieję, że oddadzą haracz. Tutaj nasza e, prezenterka vlogowa na naszym kanale powiedziała, że na podłodze trzeba odnaleźć swój znak zodiaku. Więc szukamy panny najpierw. Ty masz ryby?
No jaką pannę?
Ty masz ryby? A.
To jest mój znak zodiaku ryby.
I co on, co on symbolizuje?
Czułe i wrażliwe osoby. Charyzmatyczne, które są urodzone, aby osiągać sukces.
Rozumiem. Tak się prezentuje znak zodiaku ryby. Ja teraz idę szukać swojego. Mój znak to oczywiście, już go widzę, czyli, uwaga, bynio. Tak zwany byczek. Zdeptałem go. Ale mam nadzieję, że to mi przyniesie szczęście teraz. Dobra, w Rzymie był test pizzy rzymskiej. Tutaj będziemy testować pizzę neapolitańską. I... o kurde, nie wiem, czy jest otwarte już.
Juhu! Moi drodzy, teraz Wam pokażę magnesy, które udało nam się nabyć w Neapolu. Każdy kosztował jeden euro. Standardowo pizza. Kolejny z takim napisem. Ostatni oczywiście klasyka z Maradoną. I ostatnia ciekawostka, co nas bardziej zdziwiło, dużo było straganów na mieście, na którym były papryczki chili. Jak się później okazało, to nie jest papryczka chili, papryczka chili, tylko cornicello. I to są, według przekonań tutaj Neapolitańczyków, to jest symbol, amulet, który odpędza całe zło, pod warunkiem, że zostanie nam podarowany. Jeżeli sami sobie coś takiego kupimy, to nie ma mocy, a jeżeli komuś podarujemy, to będzie nas chronić przed całym złem. Także proszę, to dla Was.
I jesteśmy w takiej pizzerii. Pizzeria di Autore. Ona miała najwięcej opinii z całego Google'a w Neapolu, więc będziemy testować taką pizzę. A, przyszły nasze pizze. Tak wyglądają.
Piękne, a jak pachnie bazylią. Ciekawe, czy to wyjdzie na próbę.
Moim zdaniem ja oceniam pizzę dziesięć na dziesięć. Przepyszna. Gabrysi trochę nie smakowało chyba, co?
Bez komentarza.
Okej.
Ale myślę, że to mi będzie smakowało.
Ale dostaliśmy w gratisie takie meloncello.
Czekamy się.
Więc zdrówko.
Naprawdę ta pizza była przepyszna, jak dla mnie dziesięć na dziesięć i ciężko znaleźć taką dobrą pizzę w Polsce. Chociaż zawsze uważałem, że w Warszawie też są pyszne pizze i praktycznie niczym się nie różnią, to jednak naprawdę, nie wiem, ona miała coś w sobie wyjątkowego i była bardzo dobra. Więc polecam to miejsce i wydaje mi się, że to była jedna z lepszych tutaj. A to jest nasz Uber. Mogę z przodu?
Yes.
Antonio. Buongiorno. Ciao, buongiorno. Szybki teleport na stację centralną w Neapolu i wracamy do Rzymu pociągiem. Więc bilet taki e, do głównej stacji z Napoli do Rzymu kosztował około piętnaście euro za osobę. Coś takiego. Od piętnastu do dwudziestu.
Jeżeli wytrwałeś do końca tego odcinka, zachęcam Cię do subskrybowania i odwiedzenia mojego nowego profilu na Instagramie Grabatravel. Będę bardzo wdzięczny za zostawienie czegoś po sobie w postaci łapki albo komentarza i do zobaczenia.
Travel.